Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na domowej hodowli z Wrótka. Się kłaniam bardzo serdecznie przed Państwem ekranem dzisiaj Przemek, oczywiście bez zmiany. No i tak krótki przeglądzik mojego gubikarium. Jak widać, rybki, które mam naprawdę już ładną kolekcję różnych odmian gubików. Ostatni zakup, który był, to jest ten samczyk. Tutaj co widać u góry. Teraz właśnie dostali jedzenie trochę, aby wszystkich pobudzić do trochę by byli bardziej aktywniejsi oczywiście. Ale tak jak wspomniałem, w dzisiejszym odcinku będzie o literaturze, jakie mam książki w moim kolekcji, o oczywiście akwarystyka. Mamy tu akwarium Peter Standelman. I co tu mamy? Na pierwszym zdjęciu oczywiście gubik. I tu mamy wstępy, bla bla, najbardziej najciekawsze, różne odmiany. Właśnie gubiki, jak widać. No, tak szybko, pokrótce będę wam pokażę. Tak, pewnie znacie tę książkę też, macie może kolekcję ją. Jak tak, to pochwalcie się też oczywiście. Druga książka, jaką posiadam, jest Ryby w akwarium H. Jakubowski i J. Ring. No, ogółem jest czarno-biała książka. Rok produkcji to jest 88, dosyć stara. A ta pierwsza była rok produkcji była już młodsza.
Na pewno tak, na pewno młodsza. O, 90 rocznik. Tu gdzieś 90, o, tu. Rok produkcji 90. Czyli jakby nie patrzeć, 2 lata później. Później Hans Freddy Frey Ryb Akwarium Słodkowodne. No, ogółem to jest no, dosyć gruba książka. I rok produkcji mamy też 90. To jest dosyć stara już książka, ale ma ponad 300 stron. I jest tu naprawdę masa, można przeczytać. Później Endemiczne pielęgnice Wielkich Jezior Afryki. I jest to rok 1980, muszę złapać ostrość, 86 roku. Jest to naprawdę dużo do pielęgnic różnych. A jak wiecie, mam oczywiście pielęgnice, oczywiście mam we sprzedaży. Czyli tak, pielęgnica zebra pospolita, klasik zwana, oraz pielęgnica albinos i samca nikaraguańska, samiec około 20 cm, jakby ktoś był zainteresowany, oczywiście zapraszam do kontaktu. Następna książka mamy Moje hobby akwarium. Tu mamy oczywiście różne ryby. Jest to też dosyć gruba książka. Oczywiście tam wstęp mamy i mamy też wydawnictwo z lat 90.
Później moje akwarium Klaus Wejt. No, jest tu izolacja co do przeglądania jest dużo, bardzo dużo czytania oraz dużo też mamy, jest tu takie obrazkowe książka, no, tropikalne akwarium, akwarium słodkowodne, słodką mam dwie z mojej kolekcji. No i tu też mamy różne akwarium o rybach, ale także nie tylko, bo jest też jak zakładać pierwsze akwarium, ale to moja pierwsza książka oczywiście, ale to było dawno, dawno temu już, teraz już wiem, oczywiście. No to mamy drugą książkę, też ryby słodkowodne i też ona jest ze rok produkcji jest rok produkcji mamy też, było młodszy 2004 jest, to jest najmłodsza moja książka. Oczywiście na OLX-ie też mam we sprzedaży książki, no nie akwarystyczne, nie związane z akwarystyką, ale na przykład gryzonie, myszy, chomiki, potem o psach też różnych rasy, bo jak wiadomo psy się dzieli na rasy, gryzonie się dzieli na odmiany oraz ryby też na odmiany, nie rasy. Chociaż się mówią, że są gubiki, na przykład na temat jak mam tu trzymam gubiki, w ręku mamy przed sobą moim akwarium, no jesteśmy gubikowym. Nie jest to, według mojego spostrzeżenia, nie jest to rasa, rasowe gubiki, tak zwane, jak to niektórzy mówią, po prostu odmiana jest to gubika, na przykład kobra, czy ten kobra, czy Black, gupik black, czy tam na przykład blue, red, czy pawie oko, oczko, pawie oczko, czy tam inne, to są, nie są, to według mojego spostrzeżenia, to nie są gupiki rasowe, tylko po prostu odmiana. Ale wiadomo, każdy mówi po swojemu, a więc ja mówię, że to są odmiany, a inni jest mówią sobie, że to są rasa. Dobra, co tam jeszcze? Jak widać w moim akwariumie sobie rybki pływają. O, proszę zobaczyć, tu mamy nawet, mamy tu sobie rybki, pływają, żabki też. Gubiczki, nawet niektóre są tu kotne, widzę, ale ja ich nie odławiam. Po prostu później, jak będą te, co w tym akwariumie, które będą, będzie ich po prostu za dużo. Będą selekcjonowane i pójdą do innych zbiorniczków, do mnie na hodowlę, gdzie mam pielęgnicę, co można zobaczyć we tam w którymś odcinku na moim kanale. Wiadomo, gupiki się plemią dosyć mocno, więc na pewno będziecie mówić, że niedługo będzie przerybienie. Nie, nie będzie przerybienia, ponieważ wszystkie gupiki, te co są, będą już małe, maluchy będą większe, pójdą do zbiorników na hodowlę. Tam gdzie mam ryby pielęgnice oraz mieczyki, molinezje.
I gupiki też tam są, parę tam jest. Właśnie, ale to jeszcze trochę. Będzie tu więcej, będą w sprzedaży. Na razie po prostu jak najbardziej można kupić ryby, nie tylko pielęgnice oraz inne gatunki, ale pod zamówienie. Więc serdecznie oczywiście zapraszam. A w następnym odcinku już będzie a nie powiem wam o czym. Powiem wam w następnym odcinku. Ale oczywiście jak najbardziej zapraszam Was do pozostawienia łapki w górę, o subskrypcję, jeśli tego nie zrobiłeś, więc serdecznie zapraszam do subskrypcji mojego kanału. A jeśli zasubskrybujesz mój kanał, oczywiście nie będziesz tego żałował, bo ponieważ będzie się działo, będzie się działo, och, będzie się działo, będzie się działo i to ostro, bo można powiedzieć. Więc już też niebawem będziecie na bieżąco widzieć na kanale z Wrótka Grudziądz. Oczywiście też zapraszam wszystkich na Facebooka z Wrótka Grudziądz oraz na Olixa z Wrótka Grudziądz. No i jak wiecie, już teraz też na YouTubie będą filmiki. To tyle. A więc pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku. I zapraszam oczywiście do komentarzy. Oczywiście. Jak najbardziej. A więc do zobaczenia i życzę Wam tym, co dopiero co oglądają go rano, mówię wszystkim dzień dobry, a wszystkim, co mówią, oglądają ten filmik wieczorem, mówię dobranoc i miłej nocy. A więc do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!